Przyszła pora, aby zaprezentować Wam kolejny obraz. To już trzeci z mojej kolekcji obrazów, które przygotowałem, aby zaprezentować, a jest ich piętnaście sztuk i ten jest trzeci w kolejce. Tytuł tego obrazu to Bezludna wyspa. Zanim zacznę Wam opowiadać właśnie o szczegółach tego, na przykład dlaczego zastosowałem czerwone kolory, czy tam różowy, błękitny, żółty i tak dalej, no to tak tytułem wstępu właśnie chciałem Wam powiedzieć, że każdy z nas szuka tego szczęścia bez względu na status społeczny, stan posiadania czy poziom świadomości. Wiadomo, że każdy z nas dąży do poprawy bytu i niezależnie od tego, kim jesteśmy, czy jesteśmy intelektualistami, artystami, naukowcami, albo na przykład robotnikiem, czy może złodziejem, albo kimś, kto na przykład ma problemy psychiczne z samym sobą, jakimś dewiantem seksualnym. Każdy z nas mniej lub bardziej świadomie poprzez swoje właśnie postępowanie, działanie próbuje zaspokoić zmysły i dogodzić sobie, tak? Choćby na chwilę, by żyło się nam lepiej. Więc mówiąc inaczej, każdy z nas szuka przysłowiowego grala albo goni tego właśnie białego króliczka. Właśnie dążymy do tego, by być szczęśliwi. Szukamy metaforycznej, tak właśnie bezludnej wyspy, by zaznać spokoju, relaksu i ukojenia od, od codziennych trosk. Więc dla mnie ta bezludna wyspa to synonim szczęścia, miejsca,